No, ty swoje wagę masz.
Nie.
Może się już pomieniamy.
Władek, toż ja nogami do pedałów nie dostanę. Kręć!
Karl, daj pysk, tak się cieszę, że cię widzę.
Babę swoją całuj, a nie mnie.
Jeśli ty popadniesz w moje łapy!
Synek, synek, bo jak ja cię pierdolnę, to cię krew zaleje. Nie ma takiego bicia, co ty to kurwa masz robisz, co?
Osiemnastka.
To jest kurwa osiemnastka, ty słuchaj, co ja tu mówię. Dziękuję, dobranoc.